Klasyczna pozycja z zakresu heraldyki w Polsce. Mamy przyjemność przedstawić dobrze zachowany egzemplarz heraldyki polskiej wieków średnich z 1899 roku Franciszka Piekosińskiego, historyka, heraldyka i prawnika oraz profesora Uniwersytetu Jagiellońskiego. Piekosiński studia podjął na początku lat 60. na Wydziale Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Przerwał je, by wziąć udział w powstaniu styczniowym. Po upadku powstania wrócił na wspomnianą uczelnię, którą ukończył w 1865 roku, a studia uwieńczył doktoratem obronionym w 1870 roku. Aktywnie angażował się w działania towarzystw historycznych. W 1892 roku objął kierownictwo Archiwum Krajowego w Krakowie. W latach 1894-95 był dziekanem Wydziału Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. W kontekście prezentowanego dzieła najważniejsze jest, że był uznanym badaczem heraldyki staropolskiej, sfragistyki i numizmatyki. W tej pierwszej dziedzinie wydał pomnikowe do dziś dzieło, które mamy w antykwariacie. Badania nad heraldyką polską były podstawą wysuniętej przez niego hipotezy o runicznej genezie herbów polskich, których pochodzenie wywiódł ze znaków alfabetu skandynawskiego, tak zwanego futhorku. Ta ostatnia teza była też podstawą sformułowania przez Piekosińskiego teorii najazdu, wyjaśniającej powstanie organizmów quasi-państwowych na ziemiach polskich w wyniku podboju tych ziem przez Normanów. Nie sposób zapomnieć o wybitnych zasługach położonych przez Piekosińskiego w zakresie edycji dokumentów, zapisków i innych pomników prawa staropolskiego oraz przygotowywania wydawnictw źródłowych. To ostatnie przyniosło mu opinię jednego z najpracowitszych edytorów dzieł średniowiecznego prawa polskiego. Książka ze wszech miar wartościowa. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów księgoznawstwo, bibliofilstwo, historia Polski, genealogia, heraldyka oraz średniowiecze.
Zakochaj się w antykwariacie.